Cześć, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję niezwykle ciekawych słuchawek od Roccata. Jest to model Roccat Renga, słuchawki kosztujące obecnie około dwieście złotych, ale pamiętajcie, aktualne ceny zawsze sprawdzicie sobie w linku w opisie filmu. Tak więc zapraszam do zajrzenia w tamten rejon. I jak ktoś sobie pomyśli, że kolejne słuchawki gamingowe, pewnie przedrożone, które słabo grają, nic bardziej mylnego. Są to naprawdę dobre słuchawki i dzisiaj postaram się to Wam jak najlepiej przedstawić, pokazać, opisać tutaj moje wrażenia z testów. Słuchawki są naprawdę ciekawe, dobrze wykonane, wygodne i dobrze grają. Ale więcej za chwilkę w recenzji. Zaczynamy, zapraszam. Przed nami headset dla gracza Roccat Renga, wyposażony w pięćdziesięciomilimetrowe neodymowe przetworniki, które zapewniają niezwykle wysoką jakość dźwięku. Słuchawki posiadają prostą, ale bardzo komfortową konstrukcję. Dzięki temu nawet długie godziny spędzone w nich będą naprawdę przyjemne. Słuchawki są wieloplatformowe, zakończone dwoma wtykami mini jack trzy i pół milimetra, posiadają także przejściówkę, która z dwóch wtyków robi jeden, dzięki czemu kompatybilne są z P C-tami, urządzeniami mobilnymi oraz z konsolami, takimi jak PlayStation cztery czy Wii U. Na przewodzie, który ma aż dwa i pół metra, umieszczono pilot, dzięki któremu możemy sterować głośnością oraz włączyć i wyłączyć mikrofon. Słuchawki posiadają otwartą konstrukcję, dzięki czemu nasze uszy są bardzo dobrze wentylowane. Jeśli chodzi o szczegóły techniczne, pasmo przenoszenia to od dwudziestu herców do dwudziestu kiloherców, oporność trzydzieści dwa ohmy, czułość sto dziesięć decybeli. Parametry mikrofonu: czułość minus pięćdziesiąt dwa decybele przy oporności dwa przecinek dwa kilo ohma. Mikrofon jest wielokierunkowy. Przed nami rewelacyjne słuchawki Roccat Renga. Jak widzicie, jest to, e, typ słuchawek o takim automatycznym zawieszeniu dopasowującym się do głowy gracza i są to słuchawki wieloplatformowe do P C ta, do PlayStation cztery oraz do urządzeń mobilnych. Mamy tutaj naprawdę długi, charakterystyczny niebieski przewód. Izolacja jest gumowa. Mamy zakończone to dwoma mini jackami niepozłatanymi. Mamy też przejścióweczkę, żeby sobie połączyć to w jeden wtyk czteropinowy, czyli taki już mobilny, i przewód ma aż dwa i pół metra. Na przewodzie mamy też taki niewielki plastikowy pilocik, włącznik, wyłącznik mikrofonu oraz taki potencjometr do regulacji głośności. Na pudełku podstawowe info, czyli mamy pasmo standardowe od dwudziestu herców do dwudziestu kiloherców, trzydzieści dwa ohmy oporności, sto dziesięć decybeli czułości, pięćdziesięciomilimetrowe neodymowe przetworniki. Mamy parametry mikrofonu minus pięćdziesiąt dwa decybele, dwa przecinek dwa kilo ohma i wielokierunkowy mikrofon. Waga dwieście dziesięć gramów, za chwilkę to potwierdzimy lub zaprzeczymy. No i co jest ciekawe, moi drodzy, to na pewno fakt, że są to słuchawki otwarte. Zaraz je zobaczymy dokładnie. Oczywiście mają mikrofon, zobaczcie, ale sprawdźmy, jak przylegają do głowy gracza. Jak je sobie założymy, to zobaczcie, jest całkiem dobrze, ale no niestety tego wygłuszenia nie będzie, ponieważ jest to system otwarty, co oznacza, że słyszymy bardzo dobrze to, co dzieje się wokół nas. No, mało takich słuchawek testowałem, to są pierwsze od bardzo długiego czasu, typowo otwarte. Tak więc producent ciekawie to tutaj rozwiązał. Zobaczcie, widzicie tutaj, że mamy przestrzenie i duże otwory wentylacyjne od zewnątrz. Jeśli chodzi o pałąk, to mamy tutaj dwa druciki, taki po prostu skórzany, ekoskórzany w sumie pas z napisem Roccat, oznaczenie left, right. Mikrofon całkiem niezły, doginany, odchylany w tą stronę oczywiście, żeby nie przeszkadzał. Studio Grade Sound, czyli bardzo dobrej jakości studyjny wręcz dźwięk. Tutaj się pod tym podpiszę, bo dźwięk jest naprawdę rewelacyjny w tych Roccatach. E, słuchawki za dwie stówki, troszkę jak Superluxy, ale moim zdaniem dużo lepsze niż Superluxy. Oczywiście jeśli nie przeszkadza Wam ich otwartość. Mamy dobrze zakotwiczony przewód oraz zobaczcie, poduchy, które są naprawdę mega mięciutkie, mega komfortowe i we wnętrzu mamy jeszcze wypełnienie gąbką. Jeśli chodzi o średnicę, no to moje uszy zakrywały bez problemu, jest to pięćdziesiąt milimetrów, więc wystarczająco, no nawet, nawet, no nawet pięćdziesiąt parę, jak się tak uprzeć, powyżej pięćdziesięciu, a głębokość to około dwóch centymetrów, więc też są dość głębokie. Tak więc są one niesamowicie komfortowe, wygodne, ale co z wagą? W tej chwili waga wskazuje zero i mamy faktycznie dwieście dziewięć, około dwieście dziesięć gramów, tyle co podaje właśnie dwieście dziesięć, skoczyło równiutkie, tyle co podaje producent. Tak więc patrząc typowo na wagę, headset wydaje się lekki, ale tak już fizycznie on się wydaje po prostu mega lekki. To jest piórko, w ogóle nie ciśnie głowy, nie ma żadnego ucisku od boku, natomiast słuchawki się bardzo dobrze trzymają głowy, dobrze opasają uszy, jest naprawdę bardzo, bardzo wygodnie, bardzo komfortowo. Jak widzicie, te tutaj obudowy przetworników się też troszeczkę ruszają, mam tutaj troszeczkę luzu, więc w połączeniu z tym systemem tutaj to się dopasowuje do gracza naprawdę świetnie. Tutaj bez przesady powiem to z pełną odpowiedzialnością, jedne z najwygodniejszych słuchawek ostatnich miesięcy. I przy okazji ta prostota, jakość wykonania jest bardzo dobra, ale użyte materiały są naprawdę proste, a jednocześnie to wszystko daje razem super efekt.
Więc co do wyglądu, co do komfortu, co do jakości wykonania, jak dla mnie rewelacja, ale ważniejszy jest też dźwięk. Słuchawki muszą być wygodne, oczywiście to jest bardzo ważne, ale też muszą dać z siebie coś więcej. Tak więc za chwilę o tym dźwięku więcej w sekcji dźwiękowej. No dobrze, trzeba będzie przetestować mikrofon. Zaraz zobaczymy, jak to uda mi się zrobić, czy z tym moim lav headsetem dam tu sobie radę założyć jeszcze słuchawki. Już sprawdzamy, biorę Roccat Renga. Ok, rejestrator przełączony, więc w tej chwili mój głos płynie do Was z tego mikrofonu właśnie słuchawek Roccat Renga. Teraz chwilka ciszy i sprawdzamy, czy były jakieś szumy tła, poza oczywiście wentylatorami pracującego komputera za mną, czy były jakieś tam trzaski, piski, zakłócenia. W każdym razie mogliście posłuchać, mieliście próbkę dźwiękową tego mikrofonu i możecie ocenić, czy wystarczy do Waszych rozgrywek w C S A czy w inne gry sieciowe. Przechodzimy do dalszej części recenzji. No dobrze, widzieliście, słyszeliście mikrofon i pora na małe podsumowanie. Słuchawki są przede wszystkim bardzo lekkie, wygodne, mają system automatycznie dopasowujący się do głowy gracza, co jest oczywiście plusem. Ale co ciekawe, mamy tutaj system otwarty, coś, z czym nie spotkałem się w słuchawkach gamingowych chyba nigdy, a słuchawek gamingowych i nie tylko słuchawek audio testowałem już całą masę. Jest to ciekawa koncepcja, ponieważ i możemy zanurzyć się w świat gry, ale też pozostajemy w dobrym kontakcie z rzeczywistością. Czyli po prostu nie spodziewajcie się tutaj wygłuszenia, ponieważ wygłuszenie jest zupełnie minimalne. Jedyne, co nasze uszy tutaj atakuje, to dźwięk ze słuchawek. Natomiast sam design, jakość wykonania i komfort jest na naprawdę wysokim poziomie. Do tego mamy mikrofon, jak się sprawdza, słyszeliście.
No i jakość dźwięku naprawdę na wysokim poziomie. Słuchawki troszeczkę wyglądem przypominają słynne słuchawki Superlux H D sześćset trzydzieści jeden, ale grają, bym powiedział, nawet dużo, dużo lepiej. Testowałem jak zwykle na D A C u Asus Xonar Essence S T U, więc mogłem wydobyć tutaj z tego dźwięku maksa. I naprawdę jakość dźwięku w takiej cenie bardzo mnie zadowoliła. Nadają się praktycznie do słuchania każdego gatunku, e, jeśli chodzi o muzykę, no i świetnie sprawdzają się w grach komputerowych, więc Roccatowi udały się w końcu, czy nie w końcu. Nareszcie są bardzo dobre i dość, e, przystępne cenowo słuchawki od Roccata. Z poprzednimi modelami miałem różne wrażenia, ale do przetestowania zostały jeszcze słuchawki Roccat Cross, które również wyglądają, zapowiadają się bardzo ciekawie i test będzie za jakiś niedługi, mam nadzieję, czas, więc jest na co czekać. Natomiast słuchawkom Roccat Renga przyznaję rekomendację, naprawdę udany produkt, jak na razie na chwilę obecną najlepsze słuchawki od Roccata według mnie najbardziej mnie urzekły. Na dzisiaj to wszystko, widzimy się w kolejnych filmach. Jeśli ten film Wam się spodobał, przydał, zasubskrybujcie proszę mój kanał. Na kanale tysiąc trzysta filmów ciągle przybywa, jest co oglądać. Tak więc wpadajcie często, odwiedzajcie mój kanał. Pozdrawiam Was, cześć!